Hiszpańska plantacja egzotycznych roślin w Polsce? Czemu nie? Witam Cię na wielkim otwarciu palmiarzy w hiszpańskim stylu. Zanim zacznę opowieść o tym evencie, chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do otwarcia tego miejsca, bo było Was naprawdę bardzo wiele. Serdecznie Wam za to dziękuję. Kiedy podjąłem decyzję, że chcę rozpocząć sprzedaż roślin egzotycznych, wiedziałem od samego początku, że obiekt, w którym będę prowadził palmiarzy, ma być wyjątkowy. Dlatego od samego początku tworzyliśmy wizję jedynego takiego miejsca w Polsce, w którym zarówno klienci, jak i my będziemy czuć się jak na prawdziwej hiszpańskiej plantacji. Czy nam się to udało? Zostańcie do końca tego filmu i ocencie sami.
Podczas wielkiego otwarcia byłam odpowiedzialna za strategię oraz koordynację wielu atrakcji oraz niespodzianek dla naszych wspaniałych gości. Poza tym, że można było u nas kupić piękne palmy, drzewa oliwne, juki czy cytrusy, to przez cały dzień towarzyszył nam Dan Medina, piosenkarz z Gran Canarii, śpiewając największe hity latino.
Estoy muy contento de estar aquí, ha sido un evento bastante agradable, mucha gente, eh, el tiempo hoy ha estado muy bueno también, ha estado soleado y la verdad es que muy buen ambiente, eh, además el sitio es muy bonito, los árboles, la gente, todo muy bien.
Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
Stworzyliśmy drewniany, klimatyczny tapas bar, przy którym pomagał nam nasz synek. Serwowaliśmy tam tapasy, różne przysmaki oraz hiszpańską kawę.
Lemoniadę.
Ih, rapaziada! Mas esse samba tá certo? Ih, mas esse samba tá do avesso, é isso mesmo?
Ponadto na miejscu obecny był kucharz Conrado, który gotował na żywo tradycyjną hiszpańską paellę. A o dodatkowe przysmaki zadbała zaprzyjaźniona restauracja Awionetka Garden z Krakowa. Nie zabrakło również hiszpańskich akcentów w postaci flag oraz charakterystycznej plażowej gry. A jak już jestem przy temacie plaży, to stworzyliśmy plażę z hamakami, leżakami, na której można było się zrelaksować.
Copo d'água faz cafuné, engrossando de fininho. Diz em silêncio o que quer, pra voar de pé no chão tem que...
Pomimo przygotowanych aż trzydziestu miejsc parkingowych, okazało się, że to o wiele za mało. Odwiedziło nas kilkaset osób, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni i mile zaskoczeni. Przez cały dzień byłem odpowiedzialny za obsługę klientów, wspaniałych klientów. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za przybycie i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce.
Obok strefy gastro umieściliśmy wielką leżącą palmę waszyngtonii robustę, którą każdy mógł ogolić i dowiedzieć się, w jaki sposób to należy robić. Przez cały dzień towarzyszyła nam również załoga Ryobi, która prezentowała najnowsze rozwiązania w zakresie narzędzi ogrodowych. Jakby tego wszystkiego było mało, na miejscu można było również kupić piękne, ręcznie tworzone z kokosa naszyjniki z palmowymi wzorami od firmy El Coco. Na sam koniec posadziliśmy z naszymi gośćmi gigantyczną palmę Trachycarpus fortunei, którą nazwaliśmy Oli, na cześć naszego najmłodszego palmiarza.
Oli.
Szkoda, że dzisiejszy dzień <laughs> dobiega już końca, bo naprawdę był efektywny. Jako ekipa Włoskich Roślin nie mogło nas tutaj zabraknąć.
Czy mogę mówić o ogromnym sukcesie? Zdecydowanie tak. Moim nadrzędnym celem było sprawienie radości na buziach naszych gości. I chyba mi się to udało, bo nie widziałem ani jednej niezadowolonej osoby. A jeśli taka była, koniecznie niech się do nas odezwie, dołożę wszelkich starań, aby to zmienić. Dziękuję Wam bardzo za obecność. To był dla mnie bardzo duży zaszczyt gościć tak wspaniałych klientów. Bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!